Już trzeciego grudnia firma, która wygrała przetarg, rozpocznie przebudowę skrzyżowania za nami w centrum Dąbrówki Leśnej, skrzyżowanie z drogą wojewódzką numer sto siedemdziesiąt osiem. Oprócz skrzyżowania i budowy lewoskrętu w ulicę Główną, także będzie trochę wcześniej przebudowa skrzyżowania z ulicą Ogrodową i Świętego Huberta. Wszystko w celu poprawy bezpieczeństwa i a także już realizacji w końcu inicjatywy, którą podjął jeszcze się burmistrz sołtys Kania. W tym roku ruszy, ruszą prace. trzeciego grudnia już będzie zmiana tymczasowa organizacji ruchu. Prace potrwają mniej więcej do września, więc prosimy też o, o wyrozumiałość i cierpliwość, bo jednak będzie trochę utrudnień, ale wszystko w celu poprawy jakości, w celu poprawy bezpieczeństwa. Wartość inwestycji to ponad siedem milionów złotych i to jest inwestycja realizowana przez Zarząd Dróg Wojewódzkich.